Cześć, z tej strony EnnekPL oraz Misio345, Meonester
Cześć.
Hejka.
oraz Klopero tam w tle.
Yo.
Tak, witamy Was w kolejnym odcinku z serii Adventure Tech. Oczywiście jeszcze Misio nie zrobił mikrofonu i czasami może być słychać pogłos, ale tak, w tym odcinku co sobie zrobimy? W tym odcinku przedstawimy Wam dwa programy, powiem Wam zagranicznych, co wy tu robicie? Zagranicznych autorów, koderów, skrypterów, nazwijcie to jak chcecie, które dają nam możliwości tworzenia farmy, automatyzowania ją w 100% za pomocą jednego, jedynego turtla. Tak, Misio?
No.
I tak, może pierwsza farma stworzona przez, znaczy napisana przez Andiego, Andy Logger się nazywa. I tak, do jej ustawienia początkowego będziemy potrzebowali... Czekaj, tu mamy rzeczy. Tu mamy rzeczy takie jak rury, obsidian pipe, PPP, co mamy jeszcze?
Tururki?
Tu rurki, dokładnie, tu rurki. I skrzynia. Boże, gdzie ja to wszystko pomieszczę?
O, nawet diament tam siedzi jeden.
I tylko pokażę jak ten... Dobra, tu rurki dajemy. <laughs>
To rzuć obsydianową tururkę.
Masz, mój drogi, aż 8. Mao będzie tym dobrym, który wodę wyleje. I tak, oczywiście w Turtle ma swoje na początku konfigurację, jakie pole chcemy ustawić, ale to powiemy zaraz. My ustawiliśmy 3 na 3, skutkiem czego wychodzi takie pole 11 na 11 z takimi trzema rogami tutaj w rogu. Znaczy takimi trzema blokami w rogu.
Rogami w rogu.
Okej.
Enek, spróbuj wpisać nie liczbę podczas wide. Bo podczas spolszczania zostawiłem parę ciekawych artefaktów.
Misio, nie chcę o tym słyszeć.
Za 5 minut.
Wyżej to. Wyżej ta rurka.
Tururka.
O. I teraz jak zamkniemy oknem, szybem, <laughs> szybem, oknem, czymkolwiek, to można już wylewać wodę w tym miejscu.
Glass viewerem. Polewaj, polewaj.
Ja miałem wylać wodę.
No polewaj.
Tu masz ten źródełko.
I tak. A gdzie jest furnace?
Nie ma.
No to dawaj, lecisz po furnace.
Skorzystałem z takiego dziadostwa zwanego teleporterem, które jest bardzo fajne dziadostwo.
A zaraz sobie o nim powiemy, ale pierw farma. O, jak widzicie, tutaj będą spadać sadzonki. Te sadzonki gdzie będą? Płynąć sobie, płyną tak powoli, powoli. Aż wpadną do obsydianowej rury, która wpadnie do tego chesta. To jest output chest. To jest skrzynia outputowa, to jest skrzynia na sadzonki. To jest piecyk. Piecyk, on sobie automatycznie będzie przerabiał węgiel jako paliwo, jeśli tylko będzie potrzebował. No dobra, misio, wystartuj program. I tak. Ilość drzew, <laughs> długości. Tak, długości 3. No tajpuj, tajpuj.
A pasy transmisyjne?
Szerokość 3. I tak po co?
Nie zadziałałyby tutaj?
Zadziałałyby, ale wodą jest, my to robimy według autora, nie?
No rozumiem. Według przepisu.
I popatrzcie, tutaj mamy narysowane... Aha, dobra. Już mi się zrąbał. <laughs> Znaczy zrąbał. Znaczy już przesłał dalej. Turtle ma swoje GUI, w którym potrzebuje włóż dirt w slot pierwszy. 10 potrzebuje. Dobra, no to wkładam mu, nie? Zostało mu włożone, uzupełnione. I teraz sobie sprawdza tutaj wszystkie sloty. I teraz może sprawdzać kolejne. Wsadź w dziewiąty slot sadzonki. Dobra, w dziewiąty i dziesiąty slot to jest sadzonki. Sprawdza, zapisuje. Paliwo już pobrał, wszystko jest. I co ma? Zaczynamy, nie? Stawia dirt, sadzonkę i leci z koksem dalej. To jest taka pierwsza farma, która ona będzie sama siebie obsługiwać, podtrzymywać dokładnie.
Kurczę, jak zawsze tutaj leżały tony sulfur goo, tak teraz nie mogę znaleźć ani... O, jest.
<laughs> Chcesz wyrosnąć?
Byłem pierwszy.
Ty chamie, jak mogłeś?
Oj.
No tak, misiu. Tak. Wyrośnij w sobie drzewo.
Jak widzicie, tworzy nam w odstępie 2 farmę 3 na 3 drzew. To są akurat nie drzewa rubberowe, które będziemy potrzebowali. On będzie zbierał rubber, są z MineFactory Reloaded oraz logi. Te logi będzie wykorzystywał po to, żeby w piecu wytworzyć węgiel, żeby się samemu zapełnić.
Charcoala.
Także on może chodzić do końca dnia jeden dzień dłużej. Teraz on sobie wróci do pozycji wyjściowej.
Do domku.
Tak.
I co możemy sobie w nim ustawić teraz tak? Piecyk, aha, czekaj, robię węgiel. Czyli widzicie, wrzuca. Wrzucił, nie wrzucił. Nie wrzucił, bo nie ma logów. Jeszcze nie ma logów. I tak, tu mamy czas oczekiwania, jaki będzie czekał, czyli te 555 sekund. Oczywiście to sobie możemy zmienić. I teraz tak, ilość drzew. To będzie nam zliczało, ile co zrobił. Takie statystyki dla nas. Pod spodem mamy konfigurację, czyli piec nade mną, skrzynka, sadzonek. Nie, to na odwrót powinno być. <laughs> Mi się pomyliłeś.
Nie, to dobrze jest. Przecież, patrzcie, przecież tutaj masz rurę i tutaj idą sadzonki po tym jak spadną.
Ale on... To no dobra. Dobra. Dobra, okej. Moje plecy. Gdzie są moje plecy? Jakbyś nie patrzył, zawsze dupa z tyłu. <laughs>
<laughs>
W każdym razie tak, tutaj pokazuję nam paliwo oraz wielkość farmy. I teraz tak, gdy naciśniemy jakikolwiek klawisz, przejdziemy do menu ustawień. Możemy nazwać swojego żółwia, oczywiście wypada go nazwać, gdy chcemy go przenosić. Wtedy po zniszczeniu on nam nie zniknie, a program w nim pozostanie zapamiętany. I mamy przyciski funkcjonalne, czyli W i S to jest góra-dół do przemieszczania się po menu oraz D i A. D wybierz, czyli wybierze funkcję i A cofnie. Czyli zmieniamy nazwę, jeżeli damy T, dałem T, no to czego nie zmieni? To trzeba poprawić, bo ludzie będą wciskać T. W każdym razie damy nazwę dupa mu, zaenterujemy i teraz jego nazwa już jest dupa po zebraniu go. Możemy zmieniać sloty, popatrzcie, bardzo fajnie w ten sposób, w który slot ma jakie, z którego slotu co ma pobierać. Dowolnie możemy sobie ustawić. Możemy zmienić układ farmy.
Oto tu jest ciekawa szerokość.
Długość odstęp, ten odstęp dwójeczka, ten odstęp, jeżeli chcemy, żeby było większe, jeżeli te drzewa są szersze, nie? Mają nie wiadomo co, nie? Jak szerokie te gałęzie.
Coś delikatnie się literki poprzesuwały, widzę.
To się trochę rozjechało, bo spolszczeniu to wiesz, po spolszczeniu, ale widzicie, o co chodzi.
Mhm.
Co sobie tak samo możecie ustawić, nie? Odległość żółwia, no. Tu macie całe ustawienia. Wróćmy stąd.
Teraz tak, mamy czas oczekiwania. Tu możemy ustalić sobie domyślnie czas oczekiwania, jaki ma być, tylko tu jest y, jako yes, albo po prostu zmienię. Trzeba zmienić key event.
No to lecisz 2000 linijek szukać.
Nie, no to key event szukasz tylko. I teraz tak, potem mamy piecyk. Czy ma sobie przepalać automatycznie? Jeżeli jest true, to przepala, jeżeli false, to nie. Piec zasilany.
Czy musi wkładać paliwo, czy nie?
Damy mu true.
No ale nie jest zasilany.
Dobra, niech będzie true. Dobra, skrzynia sadzonek. Czy ma wrzucać do skrzyni sadzonek i pobierać z niej? I to samo skrzyni wejściowej. I wychodzimy. Łączenie. Aha, dałem wyjście. <laughs> Logger. Oczywiście ja wam żebyście dali sobie w startupa. Startupa to będzie najlepiej.
Tylko zmień mu ten, żeby z powrotem używał tego pieca normalnego, a nie PowerDat.
Dobra, jest. Ustawiałem teraz.
Ręcznie mu wrzućcie paliwo.
Nie, on sobie już będzie pobierał.
O, zmieniła mu się nazwa. Dupa.
No. Jak widzicie, zaczyna ładnie ścinać drzewko. Jeżeli wejdę w jego GUI, to zbiera nam również rubber. Rubber, który będziemy
Korzenie drzewka.
potrzebowali. I on tak sobie cały czas może do usranej śmierci chodzić. Świetna opcja, nie? No powiedzmy, że nie.
No, dobra.
I teraz tak...
Nie no, jest sporo.
No.
Tylko pytanie jest takie, jak jest wydajny?
Mhm.
Ile zje tego, co wykopie, to mnie zastanawia.
No zależy jaką farmę.
Ale to nie
Znaczy, tak, to jest tak. Najważniejsze, że jest, żeby ilość sadzonek w cyklu spadających było przynajmniej 9.
Mhm. A rozumiem, czyli żeby się było w stanie uzupełnić, powiedzmy, zapełnić jego inwentory tak, na taki stan, jakim startował.
Jeśli zostało 9 ściętych drzew. Tak, jeśli zrobimy to szerzej, to te liście będą szerzej i one będą szybciej spadać, szybciej się znikać.
Wiesz co, akurat jakby było szerzej, to więcej sadzonek by spadało na pewno. Ponieważ, wiesz, tutaj liście się nadpisują. Jakby na przykład sadzonki wyrastały dalej od siebie, to więcej liści by było.
No. Także tam sobie w ustawieniach możecie jako odstęp to zmienić.
Ale mi się wydaje, że z takiej ilości liści spokojnie się zdespawnuje wystarczająca ilość sadzonek.
Jeżeli sobie ustawicie farmę na przykład 4x4, to pierw dajcie, żeby on ją zbudował, a później sobie zapewnijcie miejsce tak, żeby te sadzonki wam spadały. Oczywiście tak jak tu zaproponował Meo, może mogą być bełty, nie? Bełty, czy tam nawet jak kogoś stać, to transpozerów <laughs> od cholery, jak to się mówi.
No.
No i popatrzcie, sobie zetnie i przyleci. Pierwsze co.
I nie zrobi węgla, ponieważ włączyłeś mu Powered Furnace.
Ja zrobię, ja mu pomogę.
No. Dobra, to się zmieni. No to dobra, możesz zmienić. Już jest oczekiwanie. I tutaj odlicza nam czas. Tylko pamiętajcie, Y wciskamy jako yes i N jako no. Jako nie. Dobra, jeszcze jest druga farma, która bardziej mi się podoba.
Moment, bo on się skraszował chyba.
Co ci się skraszowało?
Okej, dobra, nic.
No, chodzi to chodzi. Dobra. Drugi piecyk, znaczy piecyk Turtle, ma połączenie z tym wireless redstone'em i potrzebuje go połączenia z tyłu. Osobno kod wgrywamy do komputera i osobno do Turtla. W tym Turtlu jest to program T drzewa, tak?
Mhm. I już go zapaliłem. Teraz czeka na komputer.
Tak. Tak, czeka na komputer. I teraz odpalmy komputer. Drzewa, tak? OS. Misio. No misio!
<laughs> No to... Chciałem kliknąć backspace po prostu.
I tak, mamy tutaj takie menu, GUI i tak dalej. Mamy tutaj kilka opcji ciekawych. Oczywiście w kredycie możemy zobaczyć. Autor jest, o, jest autor ładnie napisany, wersja programu i tak dalej. Mamy chop, który dotyczy właśnie farmy. Turtle Integration, znaczy możemy różne akcje kombinować z tym turtlem.
Sterować bezprzewodowo.
Uzupełnić go teraz, jakkolwiek co tam chcemy. Action, znaczy action było. Movement. Możemy go przesuwać i ustawić w takie pole, które potrzebujemy w tym miejscu. I tak, ważne jest, bo to jest filling turtle z wireless. Tutaj po boku ma wireless. Widzicie? Tu. Ma, ma. Jeżeli go ma, to jest dobrze.
A jeśli nie, to dupa. Tak oględnie mówiąc.
No jeśli ma, to jest help programs i możemy sobie dig need space. On w tym momencie, jeżeli to zaznaczymy, ale teraz tego nie będziemy zaznaczać, wykopie właśnie nam taki obszar potrzebny do stworzenia naszej farmy. Czyli zrobi to za nas. Możemy debugować i tak dalej, przywrócić go na pozycję, na której się powinien znajdować. Ale damy mu back.
Back. I teraz tak. Potrzebny nam chop farma. Tutaj damy farm. I nie, czekaj, to nie tu.
Chyba build coś tam.
Właśnie wiem. Build. Build i setup farm. Tylko teraz jeszcze go nie dajemy, bo żeby setupować farmę, musimy uzupełnić jego pola. Tutaj mamy... Tylko czekaj, bo to trzeba dokładnie w tym samym...
Dobra, to ja przeniosę pierwszy rząd i drugi, ty przyniesiesz trzeci i czwarty.
Ok. Ustawić i on sam zacznie budować naszą farmę. Czy nie brzmi to zajebiście? W sumie wiecie co? Jakby robić taki program. Dokładnie, czekaj.
Mhm.
Programy tak albo ktoś coś buduje i zapisywać do turtla. I żeby sobie ludzie tak mogli przepisywać to.
Mhm. Czyli żeby sczytywał twoje ruchy, tak? Taki motion capture turtlowy.
No. No, no.
A to byłoby fajne. Ale podejrzewam, że to nie byłoby proste takie do napisania.
I teraz tak, patrz, no. Teraz popatrzcie, ma 5 kola, 6 skrzyni, 1 furnace, 4 dirtu, 5 stone'owych lub cobblestone'owych mogą być, 1 iron pipe, 1 golden transport pipe, 1 obsidian pipe, 1 wooden transport pipe, silnik redstone'owy, on jest później go sobie można wymienić, dwie dźwignie, bone meal oraz stone bricki w takiej ilości. Jeżeli to mamy, rzucamy mu komendę setup farm. I on w
No i patrzymy, jak buduje.
tym momencie zaczyna budować. Oho, trzeba będzie szybko powiększyć farmę.
Jest za ten, do przodu.
Za krótka. No.
No to łapaj kilofa i kopaj. Bo to chyba tylko tak zdążymy.
Meo, pomagaj. Bo nie wiadomo, czy nam miejsca starczy.
A mi się wydaje, że to za krótka jest tylko chyba w tą stronę.
Nie, bo to jest 18 na 18. Zresztą trzeba policzyć. Na szybkiego.
Nie, to tutaj na pewno nie ma 18 na 18.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 15, 16, 17. Dawaj, misio. To nie jest śmieszne. On się tu zatrzyma i program się zablokuje.
Stwierdził, że na razie pójdzie w inną stronę.
Nie, nie, bo na razie buduję małą farmę, nie? Podstawową. Z której też oczywiście możemy budować, tylko że on będzie robił wtedy na jeden blok, będzie to działało. Co jest trochę bez sensu.
A my chcemy, żeby używał drzew dwubloczkowych.
Czekaj, od tej dziury raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To jest dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Z tej strony jest dobrze. Dobra, dajmy mu się zbudować. On, podoba mi się to, jak wkładzie rury, nie? <laughs> To jest, kurde, wiesz, o co chodzi?
Ja jeszcze chyba żadnej na razie nie położył, ale zobaczymy bardziej.
Nie, nie, no właśnie na razie położę tylko ten, nie? To, co potrzebuję. A,
Ale widzę, że ktoś się musiał trochę napracować nad tym.
no, na przykład, ale słuchaj, popatrz, robisz jakiś układ, nie? I tworzysz, żeby turtle to stawiał, nie?
Mhm.
I jak wiesz, chcesz, żeby, wiesz, ludzie mieli łatwiej, no to dajesz turtla, piszesz taki program na turtla i ludzie sobie, wiesz,
No tak.
Ale teoretycznie to się da zrobić, bo są turtle, które są w stanie wykrywać ID itemów pod sobą.
wrzucają.
I można zrobić tak, że jedzie, plasterkuje budowlę, sczytuje ID itemu i tworzy taką mapę.
Z tego co wiem, to wiecie, są nawet takie printery, że masz taki programik w komputerze i sobie rysujesz poszczególne warstwy.
Mhm.
I rysujesz sobie kolorkami i każdy kolorek oznacza odpowiedni slot w jego inwentory. I on później to buduje. Widziałem, że można proste domki robić, ale podejrzewam, że można też i bardziej zaawansowane budowle stworzyć.
Tylko że musisz się zmieścić w 16 itemach. W blokach.
No tak. No nie, nie do końca, ponieważ jeżeli możesz zrobić tak, że załóżmy na pierwszą warstwę masz... Nie no, faktycznie musisz się zmieścić.
Ale chyba, że o...
Ewentualnie mógłbyś zrobić jakiś system przeładowania, że miałbyś oddzielne skrzynie, w pierwszej miałbyś set itemów na pierwszą warstwę, czy tam do którejś warstwy, a później byś przeładował z innej skrzyni i on zasysając by zasysał kolejne poziomy.
No, ale to jest no, na zasadzie tego, jest z tego, no.
No.
No, Richard G napisał periferale, nie?
Mhm. Mhm. A co do rozpoznawania itemków, to jest jakiś taki sensor.
I one mają właśnie taki...
Z tego co pamiętam. Co do pomysłu twojego, misio.
I popatrzcie, nawet wam wymiarów nie muszę podać. Jedyne wymiary, jakie wam muszę podać, to 18 na 18, albo turtla ustawiacie, żeby sam wykopał. O, już drzwi, już wszystko stawia.
O proszę.
Ale co ja nastawiał tych skrzynek?
Wszystko, co potrzebuję. Ja bym cię...
Skubany.
Świetnie stawia te rury faktycznie. <laughs> A jeszcze pytanie, czy jest w stanie otworzyć rurę żelazną w odpowiednim kierunku?
What?
No właśnie, nie wiem, musiałby to być z tym, nie?
No jak na razie to nie widzę, żeby był, ale zaraz zobaczymy. Może skorzysta z jakiej...
Znaczy nie, to jest output taki osobny, nie?
Mhm.
A czy jest w stanie pociągnąć dźwignię?
Nie, dźwignie są dla nas. Dla usera. Teraz tak. Popatrzcie, on sobie teraz przy okazji wrzucił do skrzynek i ustawił, pokazał nam co, gdzie ma się znajdować. W tej skrzyni ma być bone meal, w tej skrzyni stone. Mi się daj dzień.
Wow. Moment, najpierw muszę upitolić tego szkieleta.
W tej skrzyni ma być węgiel, a w tej z tyłu będzie drewno. I tak, bo on będzie też później potrzebował trochę tego drewna, więc ja już mu trochę drewna na początek wrzucę i bone meala. W tym przypadku można wylać wodę na samym końcu i już będzie działać, ale nam nie o to chodzi. My chcemy największą farmę. Jak to się mówi, najznakomitszą, taka jaka nam będzie potrzebna. Bo tutaj wylewacie wodę na samym końcu, tu w tym miejscu i będzie ok. Wtedy Obsidian Pipe wam wszystko zbierze. Tylko...
Tylko co on zrobił z tą rurą?
Którą rurą?
No bo patrzcie, zostawił tutaj sobie Iron Pipe'a i po co takie coś?
To jest output taki zewnętrzny. Na węgiel.
Albo może on jest na tyle... A może nie. Może to jest coś takiego, taki... Że item do niej wchodzi, jeżeli nie może wejść i wraca.
Może w każdym razie, czekaj, teraz tak.
Może.
Poszerzymy, nie? Ja biorę briki, ty weź węgiel, stone transport pipe i obsidian transport pipe z tej drugiej skrzyni.
No.